Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku Zagrajmy w London Racer Destruction Madness. Tak, e, o, dzisiaj mamy dwudziestego drugiego kwiecień, e, pierwszy dzień po świętach wielkanocnych. Ja przez święta wielkanocne obiecałem sobie skończyć London Race dla was tą serię, ale niestety mi się to nie udało z powodu, że byłem chory i nadal jeszcze jestem trochę. <clears throat> Miałem grypę żołądkową, nudności i takie inne sprawy, więc no niestety nie nagrałem dla was nic. No i dzisiaj nagrywam. No i co mamy? Career Mode sześćdziesiąt jeden procent, ruszamy z następnym. Co my tu mamy? Deathmatch. Hmm. No i zobaczymy, jak nasza maszynka niedawno nabyta, jak się nam tutaj, czy damy sobie nią radę. Mi to trochę tutaj nierówno nagrywać, bo jestem w łóżku. Wiecie co? Ja se tutaj, dajcie mi chwilkę. Ja se tutaj zrobię małe przemeblowanie, bo jednak no jest mi niezawygodnie należąco. O, muszę sobie siąść. Teraz git. No niestety spędzam ten dzień w łóżku, żeby jak najwięcej odpocząć, bo jutro ja niestety nie mam wolnego. Fuck. I od razu lepiej. Ach, kurde. Przygrzmocił nas fes. O, ktoś nas chciał tutaj trzasnąć, ale mu się to nie udało. O, teraz, teraz już nie ma tak dobrze. Yeah. O, ten już jest mocniejszy. Pierdziele. I to najgorsze, że te najlepsze złomy są pod koniec. Niby one, one są najlepsze, wiecie, yy, no jak to wam powiedzieć, nie osiągami, tylko, no, no osiągami, nie? Tymi mocami w ogóle. A co za debil. Ale wyglądu sylwetki to one w ogóle nie mają. Yeah. O, o to mi chodziło. Ktoś tam ma pierwsze miejsce. Viper? Viper. Wow. <laughs> Hahaha. Ale żem tu go przetrzepał. Yeah.
Nie pozabijajcie się, kurde. Viper czyżby utknął? A, kurde, zdobyłem, a nie chciałem. No i widzicie, co się stało? Wow. A, Viperowi się nie udało. Fuck. No i ten go zniszczył. Bo ja miałem gówniany, kurde, ten sprzęt. O, Viper. Może Vipera nam się uda. Fuck, spierdziela. Kurde, zdobył życie. Farciarz je... Baka. Tu coś mamy? Nie, zdawało mi się. Dobra, jak na razie prowadzę, ale przydałaby się jakaś broń. O, może być to. Fuck. No teraz kuźwa nie wyjadę, no. Dawać mi tu. Fuck, no kurde. Co za pech. O. Fuck. Grubo było. Źle się to dla mnie skończyło. Kurde, nie w tą stronę znowu. Kto tu ma ostatnie miejsce? Szóstka. To ciekawe jaki sprzęt. Tu coś się poli. Już jest moje. Spóźniłeś się, kolo. Jesus Christ. Co tu się de- dzieje? Jaki deathmatch. Ło. Przybombili we mnie. Siomucha mi stąd. Dobra, mamy życie. Przydałaby się jeszcze jakaś skuteczna broń, której tu niestety nigdzie zbytnio dobrej nie widzę. Jest równo, idziemy w łeb w łeb. O, fuck, a był mógł być tak pięknie. Fuck, Viper jest jednak wytrzymały.
Bożeż ty gnoju. Dobra, jest dobrze. Fuck, jeszcze życie zabrał. Muszę się pilnować, bo tutaj jest ta broń. Ona jest dobra. No, kiedy ona się zrespawni? Fuck. Kurde, ucierpiałem trochę. Dobra. Czas działać, bo to kurde mamy... Tamten ma sześć killów. Fuck, wyprzedzili mnie. Ktoś ma... Ktoś ma już siedem. Z Viperem to ja wolę się lepiej nie mierzyć. Oj, oj, oj. Cienko jest, cienko jest. Kurde. Jest równy wynik. Ten ma znowu kombajn. Ja mam połowę życia, nie mam jeszcze zbytnio dobrej broni. Jest. Dobra. O, przegrałem, no fuck. Dobra, trzeba się uwijać, bo to nic z tego. A tak było blisko. Twardziel. W gorszej dziurze nie, możli, <laughs> nie mogli dać. O, ten wziął, kurde, tą dobrą broń. Viper. Vipera to walić. Tu gdzieś z tym gnojkiem. Tego żółtego i tego czerwonego trzeba na niego polować, bo oni są najsłabsi. Yeah. Wow. No nie, niech mi ktoś go tylko rozwali, to ucieka. Patrzcie, jaki cwaniak. Co za ciota, uciekł mi. No kurde, ten musiał sobie życie wziąć. Tak myślałem, że tak będzie. Dobra, bo jest równy wynik. Fuck. Jeszcze wziął broń, kurde. Cwaniaczek, trzeba go pilnować. Ach, kurde. Nie jest łatwo, jest ostro.
Ten już kół nie ma. Uff. Oh shit. Ale będę mucił, jak będę miał tego Vipera, jeżeli mi się to uda zdobyć. Bo on ma już kurde trzy, a ja mam jeden nadal. Fuck, nie we mnie cwelu. Nie, chyba wiecie co? Zrobimy to inaczej. Ja wezmę jakiś mocniejszy sprzęt. Ten jest... Dobra, później jest Viper. Ja chyba wezmę tego. Bo on jest twardy. Wolny, ale twardy. Może on... Lepiej nim będziemy działać. <clears throat> Idziemy po nich. Ale widzicie, siły nie ma już. Już ciężko go było przepchać. Ja pierdzielę, co za ciota. Trzeba było do mnie nie podskakiwać. Zbyt dobrze na to, na ciebie to nie... Fuck, co za ciota. Musiał mi... Jest. Pierwszy, pierwszy. Tutaj było wyrównane starcie. Chociaż ten też <clears throat> zbyt mocno nie oberwał. Ten jeszcze wziął, kurde. Tak myślałem, że tak będzie. Przewidziałem sytuację, kurde, ma dwa. Zwolnij. O, jest kit. No rzesz! Czy ja mam jakiegoś pecha dzisiaj, czy co? No teraz to... No ja pierdzielę, co jest, kurde, no. Do życia tylko i teraz mi życia... Viper, bo mnie naprawdę... Kurde, czy wy przeciwko wszyscy jesteście mi?
Mam odczucie, że gorzej idzie mi niż tamtym gównem. Fuck, jeszcze życia nie dało. No oj, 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 słabo to widzę, naprawdę słabo gdzieś. No gdzie jedziesz? I tak się rozbije. No jedź, jedź, ja przypierdziel w ścianę. No i oczywiście jemu musiał wyjechać. Nie mógł mi, tylko jemu. Co? Tamten ma siedem już? Ten już jest twardszy, do deathmatch chyba wezmę go. O Boże. Trzeba szukać jakiejś porządnej broni i kurde działać na nich, bo to... Kurde, wziął tą lepszą ciota. Nic, jadę po kratkę. Co jest? Czemu uciekasz, cioto? No kuźwa, mogło być tak pięknie. Jednak ten jest szybszy od Mustanga, ma tyle samo wytrzymałości. Lecz Mustang siedzi nam cały czas na plecach. Konkretnie, żeby się w nich wkrzanić. To jest dobrze. Tu jest. Ja, i widzicie, z taką prędkością i łup. Dobra, mam cztery. Jest już dużo lepiej. Ta się wpierdzieli tutaj w kogoś. Fuck! Ach, kurde. Dobra, trzeba jechać po broń. A, chcieli we mnie wjechać. Viperze. Bo mi strasznie Vipera przypomina i dlatego mówię na niego Viper. Viper tutaj już...
Brak mocy. Tak, tutaj cwaniaczy. Ale słabo mu to wyszło. Dobra, mam pięć. Tego to walić. Muszę jechać po kraty. No to git. Chociaż się trochę obawiałem. Dobra, jest krata. Jeszcze dwa auta. I będzie git. I nie można było tak od razu, tylko musiałem się męczyć trzy ten. I to ja nagram jeszcze jeden wyścig dla was i muszę kończyć, kurde, odcinek. I winner. Nie można było tak od razu? Kuźwa, nawet nie wiem, która jest godzina. Co my tu mamy? Smart Crash. dwudziesta pierwsza. No za muszę kończyć, bo już... O, jeszcze z dwa wyścigi. Dobra. Smart Crash. Smart Crash to... A, niech będzie ten. Nie, niepotrzebny mi jakiś tam samochód yy, konkretny. W miarę szybki. Najważniejsze chyba. Fuck. O, trzy tysiące mam. Już, to już jest pogrzebany gościu. Wow, ale jaki bez drift. Chociaż nie wiem, czy to jest ta mapa. Czy to ta, czy nie ta. Gdzie było tak dużo stołów. Wy zresztą wiecie. Ja sobie właśnie nie mogę przypomnieć, czy to ta. Ale to chyba nie ta. Nie, to chyba nie ta. Uff, ale się wrypał. Fuck. O, trochę mi obtarł. Ale nic zbytnio wielkiego złego mi nie zrobił. Nic złego zbytnio, o.
Bokiem można wszędzie. O! Wykorzystam to. Żeby mnie na wszelki wypadek ktoś nie chciał mnie wyprzedzić. Nie mają szans. Kartony i... No i stoły. To jest najlepsza rzecz. siedem tysięcy prawie. Tamci mieli tysiąc. Dobra, co my tu mamy? Race. Trzy okrążenia. To będzie chyba dzisiaj na tyle. No niestety chciałem tu więcej już nagrać. Już chciałem, żeby ta seria się skończyła. Myślałem, że się zmieszczę około czterech, góra pięciu odcinka, ale chociaż ten Viperek, żeby mi się odblokował. O, ty, ale powiem wam, że się genialnie driftuje tym. Że zarąbiście, patrzcie jaki, jak nieraz mnie rzu-, rzuc-, rzuciło i on wychodzi z tego driftu cały. Fuck. Trochę źle pojechałem. O. No tu niestety już mnie wyniosło. Jadą, jadą chłopacy. U, ale się wjebali za przeproszeniem. Ta mój, moje Lambo. O, to jest ta mapa. Generuje większą moc. Patrzcie, jak to ona koksi. Fuck, nie w tą. No i jest git. Jadymy. Tam ci nas gonią. Jednego już mniej. Och. Tunel. Nie ma kombajna? Nie ma. Dziwne. Zawsze tu jest z oponą. Ojej. Yy, klucze, klucze. A w sumie niepotrzebne. No co ja robię? Co ja tak się mylę? Nie patrzę na mapę. To jest moim powodem mojego błądzenia. Ja pierdzielę. Dobra, trzeba brać się do roboty, bo jeden nas dogania. A ja tutaj się opierdzielam. Równo. Dobra, teraz zaczynają dopiero drugie okrążenie. Patrzcie, widzieliście to? Owszem, że tracimy dużo prędkości, ale on wychodzi ładnie. Dobra, tylko teraz, żebym nie wyleciał znowu. O, git. I tu, żeby nie wylecieć tak jak oni. Mm. Checkpoint zarąbiście zdobyty. Nie powiem.
Lecimy. No rzesz. Normalnie moc, moc niezbadana była. No, teraz to jeszcze lepiej. A wcześniej tego nie widziałem. To to jest dobre tylko na tor i na te... na autostrady. Bo tak to to... Masakra jest, naprawdę ciężko to opanować. U, ale ich my odjechaliśmy. Fes. Ja, nitro mamy. Tak, najszybciej do mety. Znaczy nie nitro, tylko klucz. Uuu. Jeszcze silnik się nie, znaczy turbo się nie zrespawnowało. Dziwne. A ty stoisz biedny i czekasz na zakończenie wyścigu. O. Widzicie? Jakoś to, to całkowitej prędkości nie straciłem, ale drugi to by się jeszcze obrócił w drugą stronę i by było już, by musiał nawroty robić, kręcić, a ten... O, patrzcie, kogo ja tu doganiam. Fuck! Co chciałem bym... Co chciałbym go dogonić i rozwalić. Viper! Szkoda, że... Ale mu się tak typsko wrypać. Łohoho! To było mocniejsze, mocne przywalenie. Tylko że mu nic mało zrobiliśmy. Nie! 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 O Boże! Widzicie? Oj, naprawdę. Żal kropka P L. Fail roku. Naprawdę. Zresztą już jeden taki miałem. A pchaj się i tak to wygram. Kurde no. Masakra. Najgorszy odcinek chyba. A to dziewiąty, a co będzie w trzynastym? Mam nadzieję, że ósemka wam się podobała godzinna. Teraz ja już jadę sobie spokojnie. Będę już tu driftował. Będę sobie jechał optymalnie. Tak, żeby równiutko, bez, bez problemów pokonywać te zakręty. Ale niestety nasz, nasze, yy, nasz pojazd posiada niską karoserię.
Nisko ta sz-, y, karoseria siedzi. Niestety, niestety mamy problemy na krawężnika. Fuck. Hamulce to tu są słabe. Co was tak mało zostało? Ty, to ja może was zniszczę, co? Ty, właśnie, to jest dobra myśl. Tylko kto tu przeżył? Pewnie Viper. Tylko żeby to się nie skończyło tak jak w poprzednim odci-, wyścigu. Żebym jakoś jeszcze broń zdobył. Dobra, jedziemy, gonimy go. Zrobimy z wyścigu deathmatch. Ten się cieszy, że dojedzie do mety. A, muszę uważać, bo kurde. Ale jednak próbuje nam tu uciekać cwaniaczek. A mi się za broń będzie kończyć. Jest. Jadę po tamtego. Pewnie Viper. Fajnie by było, jakby nie. A, tak jak myślałem. Tyle, że ja mu gówno zrobiłem. A ja bardzo... Oh shit. Widzieliście, jak mi ucieka życie? Ciota chciał zebrać, ale miał już full. No i co, z nim raczej nie wygramy. Jedynie przez prędkość. A wiesz co, ja pojadę sobie po jakąś broń. Żeby jakaś tutaj racjonalna była. Ona. Jedzie czy nie jedzie? Dobrze. Fuck, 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 fuck.
Fuck, tylko że my też zaraz zaczniemy się jarać. Fuck, fuck, fuck. Dobra, trzeba go wyprzedzić i jechać zdobyć życie. Gdzie on jest tutaj? Fuck, jeszcze? Kurde, bo się w końcu naprawi i tyle będzie. No. O, chociaż tyle. Co my tu mamy? Deathmatch. Dobra. Ile? jeden procent? Chyba jeden procent przybyło. O kurde. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie trzymajcie się, cześć. Jeszcze wiele będzie odcinków, naprawdę.